Cześć! <clears throat> Uwaga, uwaga. O, dzień dobry. Witam serdecznie Was bardzo w kolejnym odcinku na moim kanale z Tramsimu y, Monachium. Dzisiaj sobie jedziemy na linii U dwa Z z Bosendorferstry do Schotterring U. Potwierdźmy ten przejazd. Dzisiaj sobie jedziemy tym oto tramwajem. Trochę mi gra laguje, ale to dlatego, że jest średnio zoptymalizowana. Yy, ogólnie nauczyłem się ruszać kamerą i właśnie robię miniaturkę do filmu. Yy, ogólnie tak, scenariusz wybrałem jesienny. Yy, jedziemy sobie Flexity, yy, bombardierem Flexity dokładniej, yy, na linii U dwa Z. Pogoda będzie słoneczna, później będzie mgliście. Taką pogodę ustawiłem. Yy, tak więc no, możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał. A ja mam nadzieję, że film dzisiejszy wam się spodoba. O, no tutaj nasz składzik sobie jedzie. Bardzo proszę. Yy, dobra. My podjeżdżamy póki co na nasz peron. Dobra. O, dobra. Siemano. Siema, elo, elo, co, co kumplu? Mikrocypek, no. Dobra, podjedziemy na tą kropę. O, dziesięć punktów. Ja ogólnie trasy tej linii nie znam tak dobrze, więc nie wiem, jak się nią jedzie.
Ogólnie ja nie będę jakoś przez... Boże, kierunkowskaz po co? Ogólnie ja nie umiem tutaj jeździć według rozkładu, bo to jest trochę ciężkie i trudne. Ale nie niemożliwe. Ja po prostu nie. Wolę sobie for fun pojeździć. E, ogólnie jeśli TramSim widzowie wam się spodoba... E, czekajcie, ustawię sobie... E, ustawię sobie to szybko. O, mniej lagów. E, jeśli TramSim e, e, Wiedeń wam się spodoba, mogę też nagrać TramSim Monachium. I ja wiem, że niby to jest gorsze, że tam wiecie, e, bo ja słyszałem różne opinie na temat TramSima Monachium, że jest gorszy. E, ja jeśli chodzi o optymalizację nie mam problemu. Natomiast jeśli mapa faktycznie jest taka bieda edition, no to w sumie słabo. Czemu to auto jedzie, pomimo że ja tutaj mogę jakby jechać? Auto mi wyjechało.
Burgring. Umsteigen zu siebenundfünfzig A.
Dobra, pełna moc. Albo tak delikatniej. O, nie śpieszmy się, bo tam już jest kolejny tramwaj z U dwa Z albo z jedynki, nie wiem. Ale jak z U dwa Z to, to średnio. Może ja po prostu będę mówić na to dwójka, bo nie chce mi się mówić na to U dwa Z cały czas. A, bo my tu czerwone mamy. Dobra, to siema, kumplu. Yy... No nie no, teoretycznie jeszcze mogę ewentualnie pojechać w prawo. Ty. Co ja tu mogę kliknąć? Ty, ja tu mogę... Ja tu coś mogę zmieniać. Nie wiem, mogę sobie na to klikać. Dobra, jedziemy. O, masz moc, kolego, dobra. To jedź! I zaraz jakiś typek wyjdzie, jak tutaj. Uważaj na tramwaj, koleżko, dobra?
Dobra. Jest, U dwa Z, jedziemy dobrze. Dobra, nie będę już tak, kurde, podjeżdżał pod te te. Pięć punktów dostałem. Ogólnie nie zwracajcie uwagi na moje profilowe. Yy, tutaj nie ma animacji, normalnie ten tutaj ziomeczek sobie lata w kosmos. Yy, ale no, <laughs> nie zwracajcie na to uwagi, to jest, to jest tylko dla żartów. Yy, linie, o, nawet po polsku, linie. Zobaczcie, jakie są tu linie. A, bo mi krzyczy, że ten... Krzyczysz mi, kolego, że tutaj nie mogę ten jechać. Yy, no, ogólnie musimy też zwracać uwagę na osoby niepełnosprawne w tej grze, bo istnieją tutaj osoby na wózku, yy, i trzeba będzie do nich sobie podchodzić, jak na przykład w O M S I dwa, że musicie sobie wziąć rampę i sobie do nich podejść i powiedzieć: siemanko, tutaj masz rampę, możesz sobie wjechać, nie?
Ring, Volkstheater. Umsteigen zu U drei, sechsundvierzig, neunundvierzig, achtundvierzig A.
Kolego! Co ty robisz? Przepraszam bardzo. Ty mogłeś tu sobie już pojechać, ale nie. Lepiej stanąć w miejscu. Ty też, kurwa. Znaczy, kurczę. Oj, wymsknęło mi się, przepraszam. Tutaj jedziemy sobie y, prosto, bo tu my nie zawracamy. Ej, czemu tak dziwnie mi, o, przyspiesza? Nie wiem, dziwna jest ta kamera. Możemy jechać, dawaj, pełna moc, kumplu.
Aha, dostałem dziewięć punktów za to zatrzymanie się. Czyli nie, no ogólnie spoko, że są tu tory i można się zatrzymać, nie? Bo po co jakby tu, po co tu na tym wielkim peronie się zatrzymywać? Lepiej tutaj stanąć jeszcze za tym. A tam jest... Tam jest nic. Tam jest nic. Czajcie wy to? Nic tam nie ma. Nie wiem, czy powinienem tu używać kierunkowskazu. Pewnie nie, więc go w sumie, w sumie go wyłączę. O, czterdzieści jeden kilogramów on waży, ta. czterdzieści jeden kilo, ale dopiszcie sobie trzy zera jeszcze.
Parlament. Umsteigen zu zwei in Richtung Dornbach.
Dej, no to zielone, kolego. Kumplu. Co, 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 kumplu, daj zielone. O, niezła roleta. Zielone jadymy. Jedziemy, widzowie. E, ogólnie przepraszam was trochę za mój głos, bo mogę mieć lekko inny. Co jest? Ty co? Czemu nagle mi... Nie wiem, to było dziwne. Nagle dostałem tysiąc razy gazu. No, ale przepraszam was za mój głos, mam dzisiaj katar, bo już y, jest sezon na pylenie drzew, a ja mam uczulenia na pyłki drzew, y, co powoduje mój y, katar. Dobra, mam czerwone, więc w sumie macie jeszcze <laughs> trochę otwartych drzwi. Możecie sobie, nie wiem, coś otworzyć. No ale w sumie teraz to już nie, ponieważ zamykam drzwi, nie macie dostępu. Zamykam drzwi. Czaisz to, kumplu. No i już czerwone, dobra, dawaj, jedź. Ja zaczynałem wcześniej jechać. To, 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 to nie tak.
W ogóle tu się strasznie ciężko level wbija. Bo ja mam czterysta punktów, pojechałem kilka razy jakimiś trasami i, i, i tyle, nie?
Rathausplatz, Burgtheater.
To trasą nie-, nieźle trzeba przejechać się. Dobra, dostałem dwa punkciki. O, fajnie się w ziemię wchodzi, co? Płynna ta animacja. Ale, ależ jakość, ale jakość, ależ jakość. Dziwne to. Ty, zielone jest? Nie, jest czerwone. To otwórz te drzwi. Nie, otwórz wszystkie drzwi. Jak jest wszystkie? Tak są wszystkie. Albo tak są wszystkie, albo tak są wszystkie. Jak są wszystkie drzwi? O. No i elo. Dobra, to znaczy, że nikt już nie chce jechać. No. To nie była moja wina. To się mogłem zahamować, ale co to było? Dobra. To jego wina, nie moja. S, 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 S.
Schottentor. Umsteigen zu U zwei, siebenunddreißig, achtunddreißig, vierzig, einundvierzig, zweiundvierzig, dreiundvierzig, vierundvierzig, eins A.
Gadam już trochę jak taki kidosek. U, hamuj. Znaczy nie aż tak, ale... Piasecznica. Nasypmy piasecznicy, żeby ślisko nie było. Chociaż to chyba na zimę. <laughs> E, tu jest U dwa Z i jest dwójka jeszcze. Czym się różni dwójka od U dwa Z? To nie mogę na to mówić dwójka w takim razie, bo jest jeszcze... Bo jest U dwa Z i jest dwa. I czemu nie mogę pojechać dwa, tylko muszę jechać U dwa Z albo jeden, albo osiemdziesiąt jeden. I wszystkie linie jadą tędy. Ależ różnorodność. Kurde. Nie, ale tak na serio to pewnie jadą różnie, tylko kurde, yy, na przykład nie tam. O. Fajna jest ta kamera, ten, to jest taki niby freecam, ale nie polecisz se wszędzie. Możesz tylko sobie podziwiać, nie wiem, jakieś, jakieś tutaj, prawda, wiedeńskie budowle.
Börse. Umsteigen zu D. In Richtung Nussdorf, vierzig A.
Boże, miałem powiedzieć wiedeńskie kartofle. Ale w ostatniej chwili się poprawiłem. X D, X D, X D. O, siema! Trzeba mu trąbnąć. No ja nie trąbnąłem.
Siema. Wszyscy w tych telefonach, kurde. Byście wyszli na dwór. Dzień dobry. E, oferuję tutaj... E, o! Bardzo proszę, jeśli ktoś chciałby wejść do tramwaju, a jeździ na wózku, bardzo proszę. Dobra, nikt nie chce. Dziękuję, do widzenia. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Niestety nie da się już wsiąść w ten tramwaj. I mam nadzieję, że wam się podróż podobała. Znaczy podróż, Boże. Yy... Podobało wam się, no. Zostawcie łapkę. Dałbyś zielone, co? Kolego, kumplu. Ty pato. Pa jak się rozjaśni. Wlecę w to. Jak ty tu się zaświeć. Tu się zaświeć. Tu. A ty tu. O, dzięki. To zawsze działa. Ja już głupo, głupieję, głupieję. Yy, tu są jakieś kontrolki. Weź no przyspiesz. Tu są jakieś kontrolki, to jest mój Bambaj. To są kontrolki, bo tu się nie da nic naciskać. Mogę tylko ok. Mogę tylko ok naciskać. Uuu, ale prosta.
Schottenring.
Dobra.
Umsteigen zu U zwei, U vier, einunddreißig, drei A.
Pełen gaz.
Wir sind am Ziel. Auf Wiedersehen.
O kurde, za szybko, bo tu do pięćdziesięciu można. No i perfekto się zatrzymaliśmy. Trochę tu. Do przodu, żeby zobaczyć. O. No i cyk. I mam tutaj widok na światełko. Sobie stoję i mogę sobie jechać.
No, w ogóle widzowie, mówiłem ostatnio, znaczy Boże, ostatnio, nieważne. Mi się pokiełbasiło już. Nagrywam dzisiaj dwa filmy yy, i mi się pokiełbasiło i myślałem, że jeden już wleciał, a on wlatuje kiedy indziej. Przepraszam za pomyłkę. To jest mój błąd. Jaki jest następny przystanek? Nie mam o tym informacji. Więc w sumie nawet nie wiem. Czekaj, my tu jedziemy prosto czy w prawo? O, bratku, mamy skręt w lewo albo prosto. To chyba prosto jedziemy tam, prosto. Tam jest skręt w lewo, a tam jest prosto. Nie, ale tak serio to nie wiem. Tam jakieś sześćdziesiąt dwa jedzie? Czy ja dobrze widzę? Jak... Ja widzę tam numer sześćdziesiąt dwa. No ale czy to faktycznie jest sześćdziesiąt dwa, to nie wiem. No ta, tu jedziemy. No. Kurde, no stoją mi na tym, ten... Ten symulator jeszcze musi trochę poprawić błędy.
Schottenring.
Jak na przykład to, że mi tramwaj nagle tak zmienił ten, skręcił tak, zium zium.
Umsteigen zu U zwei, U vier, einunddreißig, drei A.
No i teraz jesteśmy na Anfachspereperesperebafs. Nie, to jest Boneser Bosendorfer Strabe. Czekajcie coś, muszę coś sprawdzić. Czekajcie, no to nie jest koniec trasy. Na pewno nie. Bo jedziemy dalej, nie? Jeszcze chyba trasę mamy do pokonania.
Börse. Umsteigen zu D. In Richtung Nussdorf vierzig A.
Ale muszę przyznać, że y, Aerosoft, y, gry od Aerosoftu, Aerosoft nie robi gier, tylko inne studia, ale te studia wiedzą, co to znaczy dźwięk. A, przez to sobie mogę rolety opuszczać, okej. Ciekawy bajer. Łe, wyłącz ten kierunkowskaz. Siema. Witam serdecznie. Co to jest za przystanek? Oper Karlsplatz. Czyli dojechaliśmy tutaj, nie? Się to powinno zmienić teraz. Chyba. Czekaj. E, dobra, dzisiaj to by było na tyle. Powiem wam tak, bo jeśli dojechaliśmy tutaj do końca, bo do Oper nam kazało dojeżdżać, no to to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, trzymajcie się, do zobaczenia. Pojedziemy kiedyś, kiedy indziej, innym tramwajem, mm, dalej po tej trasie. Trzymajcie się, y, do zobaczenia, no i cześć.